Halo, halo, dzień dobry. Oj, Wala jest. Witajcie kochani. <clears throat> Ja przepraszam najmocniej. Coś mi tam w gardle zaczyna dusić. A więc jesteście. Witam Was bardzo serdecznie. Zobaczymy, czy te moje dziewczyny. Ja otworzę tylko jeszcze WhatsApp, pół sekundki. Stała mi się dzisiaj rzecz niebywała. Ja sobie zrobiłam jeszcze 5 minut, czego nigdy nie robię. No i już pół sekundki tylko. Witam Was bardzo serdecznie. Powiedzcie mi tak, czy Wy macie zielonki? Napiszcie mi tutaj, dziewczyny. Walu, Iwonka, napiszcie mi, dziewczyny, czy Wy macie sok z trawy jęczmiennej i chlorellę. Mówię o tych zielonkach, o których mówi Ania Mazurczyk, czyli o tych o. Zaraz je będziemy pić. Tylko gdzie te dziewczyny? Coś tych moich dziewczyn z grupy nie ma, może. Przepraszam, pół sekundki, pół sekundki. Jeszcze tu wejdę. Jest. Jeszcze tylko tu puszczam do moich dziewczyn. Bo coś nie widzę tych moich dziewczyn. Gdzie to? Anna Satanicka. A gdzie ty, Aniu, kupiłaś, kochana, zielonki? Powiedz mi. Iwonka pisze, witaj Zosiu, witajcie kochani. Cieszę się, że mogę być tu dziś z wami. Pozdrawiam. Witaj Walu i Ania Staniecka. Więc kochani, każdego ranka, nie wiem, czy pijecie zielonki, o których ja mówię.
Ja osobiście, bo detoks polega na tym, że będziemy spożywać same zielonki, a po pięciodniowym detoksie będziemy robić odrobaczanie. Jeżeli chcecie z nami się odrobaczać, to jest link do, może ja tutaj wkleję ten link, bo może Wam się przydać, dziewczyny, bo ja z takim panem uzgodniłam, że jak będą kupowały u niego tylko te na pasożyty, to dał nam 15% rabatu na te. Gdzieś mi tutaj to nic, może później Wam dodam, bo nie mam akurat tego linku. Walu, to po spotkaniu, wiesz, bo to trzeba zakupić i to przyjdzie z firmy, nie? To ja Ci wszystko wytłumaczę. Ach, Ania, to jest Ania Wierzbicki, jasne. Ach, ty masz fajnie. Dobra, Aniu, masz przygotowany, czy masz shaker też? Ja później podam Walu link, jeżeli zechcecie, bo detoks trwa 5 dni. I w piątym dniu, czyli w pełni księżyca, dołączamy do tego terapii na pasożyty. A więc ja osobiście wsypuję nie jedną kopiatą łyżeczkę przy detoksie, tylko jedną czubatą łyżkę od zupy. Ja mam chlorellę w proszku. Ja używam jedno i drugie w proszku. Ja tu nagrałam taki krótki wczoraj wstępny filmik, więc dla mnie wygodniej jest, szczególnie na czczo rano. Możecie brać w zestawie jedną chlorellę w proszku, a jedną w drażetkach. Że jak chcecie podgryzać za dnia, to możecie mieć wtedy drażetki, nie? A jeżeli chcecie rano mieć szejka zrobionego, to robimy w proszku. No i uwaga, jest 7:09, pijemy naszego szejka i w tym momencie prosimy przestrzeń o wsparcie energetyczne, połączenie naszego wydarzenia, jakim jest detoks. Uwaga. Można pić też przez słomkę, jak się chce.
Czy macie jakieś zapytania? Zielonki pijemy w takiej sytuacji podczas detoksu 3 razy dziennie, tak jak są posiłki. I kto ile może wytrzymać, to pije same zielonki. Jeżeli zaczynamy w pełni odrobaczanie, to wprowadzamy, kto był na zielonym stole z Grażynką, <laughs> a Iwonka pisze pyszne, pyszne. To rzeczywiście można powiedzieć na zdrowie, nie? Tak, to jest na zdrowie. To jest tak zwany poranny kop energetyczny. Sok z trawy jęczmiennej zawiera ponad 42 elementy, witaminy, aminokwasy i tak dalej, i chlorella również. Bardzo cenne jest, że w naszych zielonkach, no to, że to jest chlorofil, to wiecie, i czysty chlorofil ekologiczny. Kto nie jest na moich grupach i bywa na zielonych stołach i spożywa już dłużej, to wie, jakiej jakości są to zielonki. Sok z trawy jęczmiennej rośnie w stanie Utah po byłym jeziorze. Jest podlewany wodą strukturyzowaną z topniejących lodowców. Jest dehydrowany w niskiej temperaturze, żeby nie zabijać żywych enzymów i innych elementów, a chlorella rośnie jako alga słodkowodna w kadziach z dostępem słońca. Nie jest to chlorella, która jest sprzedawana w sklepach ze zdrową żywnością za 60 zł, koloru ciemnego, podobnego do, jak ta druga się nazywa, bo teraz mi uciekło. Tak jak spirulina, sinica morska, o tak. Także kochani, napiszcie, kto z was czuje już podniesienie, ten kto pije, kto z was już czuje podniesienie energii i żywość. Ponieważ spożywając rano, szczególnie na czczo, jest to potężna dawka energii, ale też właśnie do żywienia każdej komórki naszego ciała. I ktoś to napisał wcześniej, że pije koło tam południa. To trochę jakby mijało się z celem, nie? Ponieważ samochód potrzebuje dostać paliwo, żeby lepiej jechał, czyli żeby pokonywał góry, lasy i tak dalej, więc potrzebujemy dlatego na czczo. Druga dawka chlorelli najlepiej spożywać na koniec, już po umyciu zębów, jako ostatni posiłek, nazwijmy to tak, ponieważ chlorella sprząta w nocy. To ona sprząta i robi ten detoks, a picie na czczo zielonek powoduje wyprowadzanie z organizmu tego oczyszczania, tego uwalniania metabolizmu. Istotne jest dla wielu ludzi, że nasza chlorella pyrenoidosa sorokiniana wyprowadza również metale ciężkie. Więc jeżeli są istoty, które przyjęły to, co nie powinni przyjąć, wiecie, o co mi chodzi, to też bardzo ważne jest dla nich spożywanie naszych zielonek. Czy macie, kochani, jeszcze pytania? Pory picia zielonek jak najbardziej ustalacie zielonkową sami. Iwonka pisze tak, ja czuję nie tylko po wypiciu naszego eliksiru, ale także, <laughs> że widzę Ciebie, Zosiu. No to fajnie, cieszę się bardzo. Powiem Wam też, że pierwszy raz właśnie zrobiłam, że jeszcze poleżę. No i trochę musiałam pędzić. Mądrość jakoś mnie tam, wiecie, że takie poleżałam sobie. To jest najgorsze, co można zrobić, jeszcze 5 minut, jeszcze poleżę. I tak naprawdę sama nie wiem, dlaczego tak zrobiłam, no ale jestem i cieszę się z Wami. Także wszystkie osoby, które zgłosiły się do zielonego detoksu, są w mojej grupie na WhatsAppie. Walu, ja do Ciebie napiszę na tym, na Facebooku, albo zadzwonię do Ciebie i powiem Ci, w czym rzecz. Jeżeli chcesz z nami uczestniczyć, to zapraszam, bo to jest cudowna rzecz. Czyli na czczo to jest bezwzględnie dla kogo to znaczy. Jeżeli ktoś z Was, zadajcie pytanie, zażywa leki na czczo, to napiszcie mi w grupie. A więc, kochani, ja się cieszę też, że Was widzę. Jeszcze łyczek.
Jak dzieci. Dzieci bardzo lubią zielonki, a szczególnie chlorellę, ponieważ nazywają ją groszkami. I jest ona, smakuje ona jak pestki dyni dla tych, którzy nie wiedzą. Także kochani, spróbuję jeszcze włączyć się dziś drugi raz do Was. Pytania mi zadawajcie albo tutaj na czacie pod tym nagraniem, albo ci, którzy mają dostęp do grupy i zachęćcie, bo to jest bardzo istotne. Mamy taki fajny, dobry czas, żeby rozpocząć odrobaczanie też, nie? 24 lutego jest pełnia księżyca, wtedy jest namnażanie tych larw i będziemy działać. Pod tym filmem też, Walu, i dla tych, co nie wiedzą, zostawię link do zakupu ziół na pasożyty na stronę tej, tą, gdzie ten pan nam dał rabat na zioła na pasożyty i kod jest zielonki dużymi literami. Tam jest wpisz kod i po wpisaniu kodu nalicza Wam się bez względu na to, jaką ilość kupujecie, to znaczy minimum dwie u tego pana jest i wyżej. Na terapię potrzebujemy 4 opakowania. One kosztują 33,21 jedno, minus 15% każde, jak kupujemy. A więc przytulam Was ciepło. Miło było, Walu, Ciebie tu widzieć. Aniu, Iwonko i <clears throat> przepraszam, i do dzieła. Cudnego dnia i cudnego detoksu. Jak zacznie się Wam chcieć jeść, to pijcie sam sok. Beatka pisze, ja już wypiłam, brawo, ja jeszcze trochę mam do wypicia, bo zielona się robię jak piję. Iwonka pisze, czy jemy jakieś warzywa w czasie detoksu. Ja bym sugerowała, jeżeli wytrzymujecie, to trzymać na zielonkach. Będzie lepsze oczyszczenie. W ostateczności wprowadzić sok w postaci płynnej. Pamiętajmy o tym, że jak wychodzimy z płynnego detoksu, to pomału wprowadzamy, nie? Na przykład najpierw pieczone w piekarniku jabłko, coś takiego lekkiego, nie? Nie od razu wchodzimy w takie duże. I po tym linku jeszcze się można zaopatrzyć w tym terapię na pasożyty.
I startujemy w pełni 24 lutego. Ja bym proponowała, bo te akurat zioła stosuje się 2 razy dziennie po jedzeniu. Czyli jedzenie w tym przypadku dla nas jest sok z trawy jęczmiennej, bo sok z trawy jęczmiennej jest posiłkiem. Więc tak zrobimy. Wala pisze dobrego dnia i ja Wam również dobrego dnia. Miło Was widzieć. Start. Buziaki przytulam. Pytania jeszcze raz pod filmem albo do mnie prywatnie, albo na grupie detoksu zieloną żywnością. Dość z Tobą się, Walu, skontaktuję. Przytulam mocno i Iwonka, dzięki Zosiu, proszę bardzo. Pa, pa. Niech moc